Stworzyli otwarty model do projektowania Lego, a raczej budowania stabilnych jakby budowli z Lego. Czyli piszemy sobie prompt, że chcesz zbudować na przykład jakąś tam zieloną sofę i zostaje ona jakby przewidziana, jak ma być zrobiona konstrukcja z klocków Lego. I dalej tutaj widzimy jakieś symulacje, w jaki sposób ma powstać dana budowla z klocków Lego. I roboty, które później wykorzystując klocki budują tą powiedzmy strukturę, którą sobie zapromptowałeś. To jest takie ćwiczenie właśnie zbuduj zieloną sofę. Czemu to jest ciekawe? Bo jak mamy klocki Lego, to jest fajnie i fajna zabawa na weekendy, ale w ten sposób z promptów będzie można na przykład, ja sobie wyobrażam, zbudować dom. No bo zobacz, tutaj w tych klockach Lego jest ukryta taka jakby rzecz, że nie mogą wisieć w powietrzu i coś pod klockiem musi się znajdować pod spodem i to musi być na tyle przewidziane, żeby wszystko wyrastało i było stabilne, prawda? O to chodzi. Więc stąd już niedaleko do sytuacji, że chcę zbudować na przykład, nie wiem, jakiś bunkier, halę magazynową czy cokolwiek. Są te drukarki takie 3D do budowania ścian, więc jakby tak połączyć jedno z drugim, no to może się wydarzyć całkiem, całkiem ciekawa rzecz.